Spis powszechny trwa do końca września. Od lipca do domów Polaków pukają rachmistrzowie.
Jest wiele takich sytuacji, szczególnie w społecznościach lokalnych, kiedy rachmistrz szybciej spisze poprzez wywiad bezpośredni, bo ludzie tego oczekują, szczególnie starsi ludzie na wsiach, gdzieś w małych miejscowościach, tak po sąsiedzku, bo trzeba też pamiętać, że ci rachmistrzowie wywodzą się z tych obszarów, na których spisują, więc ta sytuacja jest bardziej korzystna.
Co dają wyniki spisu powszechnego?
Pokazują pewne ruchy, pokazują na przykład poziom bezrobocia, poziom zarobków, ruchy migracyjne, pokazują potrzeby związane na przykład z umieszczaniem dzieci w przedszkolach, w żłobkach. My wiemy wtedy, gdzie są te punkty ciężkości, ale na to patrzą również inwestorzy. My przygotowujemy taką mapę Dolnego Śląska i oni na to zwracają uwagę. Dla nich ważny jest profil wykształcenia na przykład, bo lokując swoje inwestycje, szukają rąk do pracy. To jest niezwykle istotne, również z punktu widzenia bezpieczeństwa. Poprzez te dane, to nie tylko statystyka, to nie tylko dane, które są później i zalegają w GUS-ie, są dane, na podstawie których wojewoda, marszałek województwa, gminy budują swoje strategie. To są twarde dane, najlepsze jakie mogą być.
Na Dolnym Śląsku spisało się ponad milion osób, ale daje to niechlubne 13. miejsce w kraju.
Procent spisanej liczby ludności, no to tutaj niestety mamy to 13. miejsce. Wcześniej byliśmy na lepszych znacznie miejscach i mieliśmy lepsze lokacje. No ale cóż, jest jednak troszkę zróżnicowany ten opór, czy też oczekiwanie, że jeszcze mam czas do końca spisu, że jest 30 września. Ale proszę Państwa, proszę sobie tak wyobrazić, ja wiem, że to sprawa, to jest problem przede wszystkim GUS-u, ale 38 milionów nie da się spisać jednego dnia przez infolinię, <laughs> ani w ogóle w żaden inny sposób.
Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.